Cześć, mam na imię Monika i witam Was w moim programie pod tytułem Zaprojektuj swoje życie świadomie. Jest to program dla tych, którzy chcą spełnić swoje marzenia. Jest to program dla tych, którzy są już zmęczeni tą okropnie szarą i przygnębiającą rzeczywistością, która dzieje się naokoło. Ten świat robi wszystko, żeby nas zdołować i ten świat robi wszystko, żebyśmy kompletnie nie wiedzieli o czymś, co jest najważniejsze. Czyli o tym, że my jesteśmy tutaj po to, aby spełniać swoje marzenia, aby żyć na maksa, aby być szczęśliwym, aby się bawić i robić absolutnie to, na co mamy ochotę. Ten świat dzieje się dla Ciebie, on Ci się nie przytrafia, to Ty tutaj rządzisz i ja właśnie w tym programie tłumaczę, jak to zrobić. Witam wszystkich nowych subskrybentów. Dziękuję za każdy like, dziękuję za każdy komentarz i naprawdę <laughs> proszę o więcej. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. To jest bardzo, bardzo ważne, bo tylko w taki sposób ten mój program ma szansę się rozwijać i, i dotrzeć do wielu, wielu innych osób. Ok, dzisiaj się przygotowałam. Ja zawsze się przygotowuję, natomiast dzisiaj się na maksa przygotowałam, ponieważ zrobiłam diagram. Chciałabym jeszcze raz tak pokazać to wizualnie, w jaki sposób działa ten świat. I naprawdę chciałabym otworzyć Wam oczy i naprawdę chciałabym, abyście ze mną wspólnie przeanalizowali to, co dzisiaj przygotowałam dla Was, ponieważ to zmieni Wasze życie. Ok, no to zerknijmy na to razem. Tak jak widzicie, na środku mm, jest obrazek człowieka, tak, ludzi. E, tak jak już mówiłam, my wszyscy na całym świecie jesteśmy tacy sami, także, yy, także obojętne kto gdzie się urodził, w jakim miejscu, jaki ma kolor skóry, cokolwiek, wszyscy jesteśmy dokładnie tacy sami. Natomiast bardzo łatwo nas jest podzielić. Podzielić na osoby, które żyją nieświadomie i na te osoby, które biorą swoje życie w swoje ręce, czyli świadomie wybierają każdy kolejny krok, świadomie decydują się na to, jak ich życie wygląda i będzie wyglądało. Ok, po lewej stronie dziewięćdziesiąt osiem procent, po drugiej stronie dwa procent. Mam nadzieję, że nie jest aż tak bardzo źle. Myślę jednak, że jestem bardzo bliska prawdy i naprawdę ogromna większość, ogromna większość ludzi właśnie żyje w taki sposób, który tutaj opisałam, czyli dziewięćdziesiąt osiem procent osób żyje swoją podświadomością, czyli wszystkim, tylko nie sobą. Takie osoby żyją w tak zwanej iluzji. Bardzo znanym słowem jest słowo Matrix, tak? Każdy zna to słowo, każdy oglądał ten film. Są to ludzie, którzy absolutnie bardzo mocno stoją na ziemi, grają w każdą grę, którą y, ktoś inny każe im grać, wierzą w to, co widzą, kompletnie zapominają o sobie, słuchają bardzo swojej podświadomości, nie mają pojęcia, że tak naprawdę Najważniejszą osobą, którą powinniśmy słuchać, jesteśmy my sami, czyli jednym słowem, żyją sobie z dnia na dzień. Po drugiej stronie mamy niestety tylko dwa procent. Mam nadzieję, że jest nas więcej, natomiast osoby, które biorą świadomie swoje życie w swoje ręce, są ogromną mniejszością na tym świecie. Okej, popatrzmy. Osoba świadoma, czyli napisałam ja, tak? Bo ja jestem tą osobą świadomą, to ja jestem ze sobą cały czas w swoim życiu, tak? Ty ze sobą jesteś cały czas i nie da się z siebie zrezygnować. Dlatego tak ważne jest, aby siebie zacząć rozumieć i dlatego tak bardzo ważne jest to, aby przyjrzeć się sobie i naprawdę zadecydować, że zmienisz wszystko tego, czego nie chcesz, że już wiesz, jak to się robi i że bierzesz właśnie świadomie swoje życie w swoje ręce. To ty jako osoba świadoma możesz popatrzeć na siebie z perspektywy i to ty jako świadoma osoba możesz na przykład pomyśleć sobie, o czym myślałeś wczoraj, możesz zmienić zdanie, możesz pomyśleć sobie w tym momencie, że lubisz lody czekoladowe, natomiast możesz siebie przekonać, że kakaowe też nie są złe. To ty masz moc w sobie, aby popatrzeć na siebie i pozmieniać swoje myśli. I to jest ta właśnie świadomość, to jest ta prawda, to jesteś, to jesteś ty. O świadomości mówią również wszystkie religie. Nasza religia, mówię tutaj o naszej religii tylko dlatego, ponieważ ją znam, ponieważ wychowałam się w Polsce, ponieważ to jest nasz język, tak? Czyli innymi słowy, Bóg, to my jesteśmy tymi dziećmi Bożymi, to my jesteśmy stworzeni na podobieństwo. To jest tylko i wyłącznie język, który jest używany w tej naszej religii. Wszystkie religie są takie same, wszyscy jesteśmy tacy sami, my wszyscy mówimy dokładnie o tym samym. No i trzecim podejściem jest to, że świadomość jest energią. Świadomość jest wszechświatem, jest energią. Mówi o tym fizyka, to jest właśnie ta siła, która jest no, niesamowita i my właśnie tą siłą również jesteśmy. Okej, zobaczmy dalej. Ludzie, którzy są nieświadomi, którzy po prostu żyją sobie z dnia na dzień tak ślepo, nie mają w ogóle kontroli nad swoimi emocjami. Bardzo często czują strach. Ten świat jest zaprojektowany tak, aby, abyśmy się ciągle bali. Myślę, że to jest pomysł na to, aby właśnie w ten sposób kreować tą rzeczywistość, ponieważ ludzie, którzy się boją, są nieszkodliwi, tak? Ludzie, którzy żyją w strachu, po prostu są grzeczni i słuchają. My większość naszego życia żyjemy w strachu, czujemy się ofiarami, musimy wybierać strony, musimy innych słuchać, musimy się podporządkowywać. Tak właśnie zachowują się ludzie, którzy żyją podświadomie, ponieważ takie osoby boją się być sobą. Natomiast osoby świadome żyją bardzo stabilnie, tak? Ja tutaj bardzo często mówię o tym naszym stanie. Aby dojść do tego stanu, używamy mnóstwa technik, Medytujemy, modlimy się. Nieważne, w jaki sposób dochodzisz do tego stanu, to jest wszystko up to you, tak? Możesz robić co chcesz, bylebyś odnalazł się w tym stanie. Natomiast ten stan musi polegać na tym, że ty musisz mieć pewność, że wszystko zależy od ciebie. To ty tutaj rządzisz, ty musisz naprawdę od rana do wieczora wiedzieć, że ten świat jest tylko iluzją i tak naprawdę ty przez to, co masz w głowie, możesz zmienić to, co widzisz naokoło, tak? To ty jesteś świadomością i to ty kreujesz swoją rzeczywistość. Dlatego bycie stabilnym, czyli bardzo pewnym siebie, osobą, która wierzy w siebie, która jest wartościowa, która jest szczęśliwa pomimo wszystko, która rozumie to, co dzieje się naokoło, która nie bierze udziału w dramatach, która patrzy na wszystko z dystansu, która oczywiście jest ludzka, bo my oczywiście jesteśmy ludźmi, to jest piękne, tak, że się zakochujemy, jesteśmy nieszczęśliwi i tak dalej. Natomiast generalnie, generalnie mamy bardzo mocne poczucie swojej własnej wartości. Czyli ludzie świadomi są stabilni, bardzo pewni siebie i wiedzą doskonale, że i tak spełnią swoje marzenia. I to jest to właśnie, nad czym musimy pracować, ponieważ my te nasze podświadomości mamy trochę zaśmiecone. Natomiast widzicie sami, że to nie jest trudne, wystarczy o tym się dowiedzieć, aby w ciągu właśnie jednej chwili zadecydować, że od teraz bierzesz nad sobą kontrolę i jesteś właśnie tym świadomym człowiekiem, który tworzy każdy swój kolejny krok. Czyli osoby świadome mają marzenia, które po prostu spełniają. Koniec, kropka. Po prostu takie osoby zamieniają te słowo marzenia na coś, co jest normalne, ponieważ dla osób świadomych nie ma marzeń. Dla osób świadomych marzenia są po prostu tylko i wyłącznie punktami, które trzeba odhaczyć. My absolutnie wiemy, że i tak będzie dobrze. My na pewno spełnimy te swoje marzenia na sto procent, ponieważ my wiemy, w jaki sposób to zrobić. Jest mnóstwo technik do tego, aby już żyć tymi marzeniami, jeżeli nawet ich nie widzisz w tej swojej trzy D rzeczywistości. Jest to wizualizacja, jest to myślenie o tym, analizowanie, wypisywanie sobie na karteczkach, możemy drukować zdjęcia, tak, które będą nam mówiły o tym, co chcemy w przyszłości, screenshoty na przykład, tak? To jest, to jest świetna funkcja do tego, aby cały czas sobie przypominać o tym, do czego dążysz, tak? Właśnie o to chodzi. Ty musisz być w takim stanie na co dzień, że nic nie jest dla ciebie nie wiadomo jak nie do osiągnięcia. I dopiero wtedy, w takim momencie, jeżeli to poczujesz, jeżeli to przeniknie przez ciebie, Jeżeli będziesz właśnie taką osobą, no to, to dopiero wtedy te marzenia zaczną Ci się spełniać. Ty na co dzień dokładnie to robisz. Dla Ciebie bardzo normalne jest to, co widzisz na świecie, to, co widzisz dookoła. Ty dokładnie manifestujesz codziennie swoją rzeczywistość. Tak jesteśmy stworzeni. Dokładnie tak to działa. Ogólnie myśląc cały czas nad wszystkim, że wszystko jest ciężkie do zrobienia, wszystko jest złe i tak naprawdę nie do osiągnięcia, no to dokładnie to dostajemy. Także ludzie świadomi wiedzą absolutnie, że ich marzenia są już ich, tak? To jest oczywiste. No i teraz każdy z nas w coś wierzy. dziewięćdziesiąt osiem procent osób na całym świecie wierzy w to, co widzi. Czyli wierzy w to, co mówią w telewizji, wierzy w to, że, że jest przerąbane. To wszystko jest niesprawiedliwe i że tak naprawdę nie ma przecież opcji, bo wierzą w to, że, że urodziły się w gorszym miejscu, nie mają tyle szczęścia, nie, nie mają szans, nie mają bogatych rodziców, nie skończyły dobrych szkół, nie podróżowały, nigdy nic nie zrobiły, nigdy nic nie widziały. Jest takie przysłowie, które, które czasami gdzieś mi się tam pojawia na Facebooku u jakichś osób, że i tak cieszmy się z tego, co mamy, tak? To jest takie polskie, że ktoś inny ma gorzej, także i tak jest okej. Moja mama zawsze mi mówiła, żebym patrzyła się tylko i wyłącznie na tych, co mają lepiej. To jest najlepsza rada, jaką usłyszałam w życiu i to jest naprawdę absolutnie mm, najważniejsze. Tutaj naprawdę nie chodzi o to, żeby patrzeć się na tych, co mają lepiej i zazdrościć im i mówić wow, też bym tak chciała, tylko popatrzeć się na nich i pomyśleć sobie wow, czyli to jest, tak? Czyli jeżeli oni to mają, no to ja też tak będę miała. Natomiast wierzymy w to, że życie jest po prostu ciężkie. No nie jest lekko, tak? Nie jest lekko. Natomiast to nie jest prawda. W momencie, kiedy zrozumiesz, że twoje życie polega tylko i wyłącznie na tym, że przyciągasz do siebie to, na czym się skupiasz, to w momencie, kiedy ty tak naprawdę zastąpisz te myśli tymi pozytywnymi, zaczniesz przyciągać do siebie coś nowego, czyli właśnie to nowe trzy D. Jeżeli ty zrozumiesz, jaką ty masz w sobie moc i że ty świadomie możesz wszystko zmienić, jeżeli się skupisz na tym, że chcesz mieć coś innego i będziesz o tym myślał, i będziesz się skupiał, i będziesz sobie to wyobrażał, to ten świat ci pokaże rozwiązania. To wygląda, właśnie o to, o to chodzi w tym prawie przyciągania. Na wszystko jest rozwiązanie i to rozwiązanie przyjdzie do ciebie. Ty nie musisz myśleć o tym rozwiązaniu. Właśnie o to chodzi w tym świadomym podejściu do życia. Ty tak naprawdę musisz tylko i wyłącznie oczyścić swoją atmosferę. Ty musisz być taki właśnie pewny siebie i wiedzieć, co chcesz w życiu i tak jak mówię, omijać dramaty, starać się tak płynąć przez ten świat i dopiero wtedy ten świat pokaże ci, słuchaj, może to, a może tak, a może tak. Będąc otwartym i takim pozytywnym, takim z taką niesamowitą energią, powiesz, kurczę, no okej, w sumie to jest okej, no nadaje się, mam, masz rację. I potem sobie to jakoś płynie. Traćcie czasu na y, znajdywanie wiecznie jakichś wytłumaczeń, bo to jest strata czasu. Po prostu. Jeżeli będziesz stabilny, jeżeli będziesz to wierzył, to ten świat Wszystko dla ciebie zrobi. To się po prostu samo rozwiąże. Rozumiesz? To wszystko samo jakoś się pojawi. Dlatego to jest super. Tak naprawdę oprócz tego, że musisz być taki trochę wyluzowany i taki właśnie stabilny, to nic innego, <laughs> tak szczerze mówiąc, nie musisz robić, bo to wszystko i tak ci się pojawi. Oczywiście, że jak się już pojawi, no to trzeba coś robić, tak? I oczywiście, że trzeba wychodzić z domu i trzeba e, żyć tym, tym życiem, czyli wiara w siebie, no i właśnie ten efekt będzie wyglądał inaczej. Czyli to koło, które cały czas się powtarza, naszego starego życia, po prostu przerywamy i wybieramy inną drogę. Żeby dojść do czegoś innego, tylko i wyłącznie możemy to robić przez naszą wyobraźnię, tak? Przez naszą ludzką, wspaniałą, piękną wyobraźnię, o której mówił Neville Goddard. Albert Einstein również powiedział kiedyś takie fajne zdanie, że największym szaleństwem jest to, żeby robić w kółko to samo i oczekiwać jakichś innych rezultatów, tak? Zmian. Także przestań w kółko narzekać. Przestań w kółko patrzeć się na ten świat i ciągle go analizować, i ciągle się przejmować, i ciągle mówić, jak jest źle i przerąbane, i że jest korona i są wojny, i tak dalej, i tak dalej. No są, jest, jest tego mnóstwo. dziewięćdziesiąt osiem procent ludzi właśnie żyje w taki sposób. By the way, teraz tego konfliktu, który jest gdzieś na świecie, znam osobę, która mieszka w Tel Awiwie i pisałam z tą osobą es em esy i znam również przeciwników, którzy mieszkają tutaj w Melbourne. No i te dwie strony mówią dokładnie to samo, czyli będziemy walczyć o siebie, tak? Będziemy walczyć za swoją stronę. I koło się po prostu toczy, tak? I to cały czas będzie wyglądało tak samo. Tutaj właśnie chodzi o to, żeby nie, nie wspierać żadnych ze stron. Jak to ma się rozwiązać? Jak to wszystko ma zacząć iść w dobrą stronę? Ty musisz albo wybierać strony, albo wierzyć w coś, co, co mówią, żeby wierzyć. Ty musisz słuchać, ty musisz absolutnie żyć sobie tak jak cała reszta. Pomyśl sam, że gdyby każdy z nas był taki świadomy i spełniał te swoje marzenia i miał ten spokój w sobie i chciał tylko i wyłącznie fajnych rzeczy i dobrych i naprawdę być szczęśliwym, no to sam powiedz, jakby ten świat właśnie wyglądał w tym momencie. Okej, będę robiła więcej filmów, tego subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia następnym razem. Buziaki! Bye!